Równania i nierówności z wartością bezwzględną. No, teorii nie będziemy wprowadzali, bo to podczas rozwiązywania. Zaczynamy od podpunktu A. Mamy rozwiązać takie równanie. Zacznijmy może od tego, że stwierdzimy, że mamy wartość bezwzględną wewnętrzną i zewnętrzną. Załóżmy sobie, że to przykrywam i analizuję wartość bezwzględną, tylko tę większą, czyli tę zewnętrzną. I gdybym powiedział, co jest rozwiązaniem takiego równania, bo to przykryłem, wstawiłem w miejsce tego literkę A. Wartość bezwzględna z czego daje nam A? No napisałbym, że A jest albo równe 3, albo A jest równe minus 3. Patrząc na takie równanie proste, to byłoby prawdziwe. Czym jest ta literka A? Jest całym tym wyrażeniem zapisanym, zakreślonym na czerwono. Czyli patrząc na to, to nasze wyrażenie wewnątrz, czyli wartość bezwzględna z x i odjąć 2, ma być równe 3 lub to samo, czyli wartość bezwzględna z x i odjąć 2 ma być równe minus 3. To jest nasze a. Czyli albo to jest równe 3, albo to jest równe minus 3. I rozwiązujemy. Przerzucamy liczbę na drugą stronę. Wartość bezwzględna z x jest równa 5 lub wartość bezwzględna z x jest równa minus 1. No to przechodzimy do już prostszego równania. Wartość bezwzględna z jakiej liczby to jest 5? No tą liczbą może być albo piątka, albo tą liczbą może być minus 5. Dalej, lub wartość bezwzględna z jakiej liczby wynosi minus 1? Nie ma takiej możliwości. Czyli tutaj rozwiązaniem jest zbiór pusty. No i teraz podsumowanie, co będzie rozwiązaniem całego tego równania. Wszędzie był spójnik lub, a zatem każde rozwiązanie będzie rozwiązaniem zadania. Czyli z tych trzech warunków rozwiązaniem są dokładnie te dwie liczby, bo tutaj nie ma żadnej, ale ułożymy w kolejności rosnącej, czyli minus 5 lub 5. I to jest rozwiązanie dokładnie tego równania. Jak widzimy, posłużyliśmy się takim przypomnieniem Czyli najpierw załatwiliśmy wartość bezwzględną zewnętrzną, a dopiero potem wewnętrzną. Przechodzimy do drugiego równania. Tutaj jest wartość bezwzględna z x plus 2 i są x. Zatem rozpatrzymy dwa przypadki. Pierwszy przypadek będzie taki, że to, czyli x plus 2, będzie większe bądź równe 0 lub drugi przypadek, że to między kreskami będzie mniejsze od zera. Rozwiążmy to. X większe bądź równe minus 2, to jest pierwszy przypadek, a tutaj x jest mniejsze od minus 2. I teraz będziemy rozwiązywali równanie w pierwszym przypadku, w drugim pamiętamy ze spójnikiem lub. Czyli 6 dodać x równa się 2 razy wartość bezwzględna z x plus 2. I teraz w tej kolumnie to wyrażenie jest większe bądź równe 0, to znaczy, że opuścimy kreski bez żadnej zmiany znaków, bo wartość bezwzględna z czegoś, co jest nieujemne, jest tą samą wielkością. Czyli 6 dodać x równa się 2. Opuszczamy wartość bezwzględną, ale z tego robi się nawias. Dlaczego? Bo dwójkę mnożę przez całość, czyli x plus 2. I rozwiązujemy. 6 dodać x równa się, tu wymnażamy, 2x plus 4. Teraz x na lewo, liczby na prawo. X i odjąć 2x to będzie minus x. Tu jest czwórka, przerzucamy szóstkę na prawą stronę, 4 odjąć 6 to jest minus 2. I dzielimy przez minus 1. No to x wyniesie 2. Taki wynik wyszedł, ale wracamy do naszego założenia. Ta cała kolumna jest analizowana, jeżeli za x podstawimy liczby większe bądź równe minus 2. Czy liczba 2 należy do tego założenia? Tak, należy do tego założenia, a zatem rozwiązaniem całej tej pierwszej kolumny jest liczba 2. Rozwiązanie tej kolumny już mamy. Przechodzimy do drugiej kolumny. Przepisuję równanie.
Ale tym razem to wyrażenie to jest ujemne. A skoro ujemne, zabiorę kreski, zmieniając znaki na przeciwne. I pamiętamy też o tym, że tu jest dwójka mnożona przez to, czyli tu powstanie nawias. 6 dodać x, tu nie ma żadnej zmiany, natomiast dwójka przepisana i tu zmieniamy znaki na przeciwne. Minus x i minus 2. I rozwiązujemy. 6 dodać x równa się minus 2x po wymnożeniu i minus 4. X na lewo, liczby na prawo. X i plus 2x równa się minus 4 i jeszcze minus 6. Minus 3x równa się minus 10 i dzielimy przez minus 3. I odpowiedzią jest 10 trzecich, czyli 3 całe i 1 trzecia. I teraz sprawdzamy, czy 3 całe i 1 trzecia mieści się w naszym założeniu. O, tutaj pomyłka, przepraszam, bo tu powinno być 3x i tu powinno być minus 3 całe i 1 trzecia. Tak, dzielimy przez 3. Tutaj pomyłka była w znaku. Wychodzi minus 3 całe 1 trzecia. Czy ta liczba mieści się w założeniu? Tak, mieści się. A zatem tu rozwiązaniem jest minus 3 całe i 1 trzecia. Ponieważ był spójnik lub, zatem obie liczby przyjmujemy jako rozwiązanie w kolejności rosnącej x należy i w klamerce najpierw ta, potem ta, minus 3 i 1 trzecia lub 2. Jeszcze raz tu przypominam, x plus 2x to powinno być 3x, tutaj minus 10 i po podzieleniu przez 3, minus 10 na 3 to jest minus 3,1 trzecia. Kolejny przykład. Wartość bezwzględna z x plus 2 dodać 2 razy wartość bezwzględna z x odjąć 3 równa się 16. Powinniśmy rozpatrzyć cztery przypadki. Nieujemne, ujemne, nieujemne, ujemne, tu dwa przypadki, tu dwa przypadki, powinny być cztery. Ale wersja skrócona jest taka, że Tu miejscem zerowym jest minus 2, bo jakbyśmy wstawili w miejsce x minus 2, no to wtedy to wynosi 0. Tutaj miejscem zerowym, no co wstawić w miejsce x, aby to w całości było 0? No trójkę. I te dwie liczby zaznaczymy na osi. Minus 2 i 3. I z czterech przypadków zostają tylko trzy przypadki. Przed minus 2, od minus 2 włącznie do prawie 3 i od 3 włącznie do plus nieskończoności. Pierwszy przypadek, drugi i trzeci. I te trzy przypadki sobie rozpiszemy. Czyli x należy od minus nieskończoności do minus 2 otwarty lub drugi przypadek x należy od minus 2 domknięty do 3 otwarty lub trzeci przypadek x należy od 3 domknięty do plus nieskończoności. Te trzy przypadki analizujemy. Tu było otwarty i tu od 3 domknięty. Przepiszę to równanie i będziemy analizowali znaki. W każdej kolumnie i każda kolumna jest ze spójnikiem lub. Czyli tak, x plus 2 dodać 2 razy wartość bezwzględna z x odjąć 3 równa się 16. I tak, jakikolwiek x weźmiemy przed minus 2, jakikolwiek, na przykład minus 5, to to będzie ujemne, to też będzie ujemne. Sprawdźcie, nieważne jaki x bierzemy przed minus 2 i to, i to jest ujemne. Jeżeli ujemne, to znaczy możemy zabrać kreski, zmieniając znaki na przeciwne. Tutaj nie ma problemu, tutaj ponieważ jest dwójka, to zrobimy jeszcze przy okazji nawias. Czyli tu zmieniamy znaki. Minus x i minus 2, dodać 2 przepisuję, tutaj muszę wprowadzić nawias i zmieniam znaki na przeciwne. Minus x i dodać 3. I równa się 16. I rozwiązujemy to równanie. Tu przepisujemy minus x minus 2, tu wymnażamy minus 2x i plus 6 i równa się 16. X na lewo, liczby na prawo. Xów jest dokładnie minus 3, czyli minus 3x równa się liczby. Tu jest 16. Te dwie liczby po tej stronie dają 4, ale jak przerzucimy, to będzie minus 4. 16 odjąć 4 to jest 12. I aby wyliczyć x, dzielimy przez minus 3.
Uzyskamy x równa się minus 4. No i pytanie, czy ta liczba mieści się w tym zakresie? Czy minus 4 należy do tego przedziału? Tak, zawiera się. A zatem w tej kolumnie rozwiązaniem jest liczba minus 4. Przechodzimy do drugiej kolumny. Zaczynamy od przepisania równania. X plus 2 dodać 2 razy wartość bezwzględna z x odjąć 3 równa się 16. I teraz jakikolwiek x weźmiemy z tego przedziału, to to będzie już dodatnie, a dokładniej mówiąc nieujemne, a to będzie jeszcze ujemne. To będzie już nieujemne, a to będzie ujemne. No sprawdźmy na przykład jakąś liczbę. Najłatwiej podstawić z tego przedziału chociażby 0. No 0 plus 2 to jest dodatnie, a 0 odjąć 3 ujemne. Sprawdźcie na wszelki wypadek inne liczby z tego przedziału. Zawsze to będzie dodatnie, a to będzie ujemne. Co to oznacza? Tu zabieramy kreski bez niczego. Tutaj dwójkę przepisujemy, zmieniamy znaki na przeciwne i oczywiście wprowadzamy nawias, podobnie jak było w tej części. Minus x plus 3 i równa się 16. Wymnażamy nawias. X plus 2 odjąć 2x dodać 6 równa się 16. X na lewo, liczby na prawo. Z x-ów będzie minus x, a liczby. Tu jest 16. Te dwie liczby dają 8, ale przerzucamy, to będzie minus 8. 16 odjąć 8 to jest 8. I dzielimy przez minus 1. I wyjdzie nam x równa się minus 8. Sprawdzamy, czy minus 8 mieści się w tym zakresie. Pomiędzy minus 2 a 3. Oczywiście nie, czyli nie należy do założenia. Skoro nie należy, to w tej kolumnie rozwiązania nie ma. X należy do zbioru pustego. Ostatnia kolumna. Zaczynamy od przepisania. I teraz jakąkolwiek wielkość podstawimy za x od trójki włącznie w prawo i jedno i drugie będzie nieujemne. I to, i to.
Sprawdźcie, jakie liczby, na przykład 10 wstawmy, 10. 10 plus 2 jest dodatnie. 10 odjąć 3 dodatnie, nie ma problemu. Oznacza to, że opuszczamy kreski bez zmiany znaków. Czyli tu będzie x plus 2 dodać 2 razy, musimy wprowadzić nawias, ale znaków nie zmieniamy i równa się 16. Wymnożymy nawias. X plus 2 dodać 2x i odjąć 6 równa się 16. Xów po tej stronie jest 3. Tu jest 16. Z tych dwóch liczb będzie minus 4. Minus 4. Przerzucamy, to będzie plus 4. 16 plus 4 to jest 20. I dzielimy przez 3. X wyniesie 20 na 3, to będzie 6,2 trzecie. Takie jest rozwiązanie. Ale oczywiście sprawdzamy z naszym założeniem. Czy liczba ta 6,2 trzecie zawiera się w tym założeniu? Tak, zawiera się, należy do założenia. Zatem rozwiązaniem tej kolumny jest x należy i w klamerce jest jedna odpowiedź 6,2 trzecie. I teraz przypomnijmy sobie, że między kolumnami był spójnik lub, czyli albo to, albo to, albo to rozwiązanie. Zatem jakiekolwiek by rozwiązanie nie wyszło, to będzie rozwiązaniem całego zadania, czyli x należy i w klamerce te dwie liczby, bo tu nie ma żadnej, wypisujemy w kolejności rosnącej, czyli minus 4 oraz 6,2 trzecie. To jest odpowiedź do tego zadania. Podpunkt D jest bardzo podobny, tylko tak. Jeżeli przy x stoi inna liczba niż 1 i jest to liczba dodatnia, wyłączmy tak jak z nawiasu. Będzie nam łatwiej określić miejsca zerowe. Dwójkę wyłączamy i w nawiasie będzie x odjąć 3,5 i dodać x równa się 1. Patrzymy na miejsca zerowe. No tu na pewno będzie minus 2, no bo minus 2 plus 2 to jest 0, a tutaj miejscem zerowym będzie 3,5.
Te dwie liczby zaznaczamy na osi. Minus 2 oraz 3,5. I rysujemy ten przebieg jak poprzednio, czyli przed minus 2, od minus 2 do przed 3,5 i od 3,5 włącznie do plus nieskończoności. To jest pierwszy przypadek, drugi i trzeci przypadek. I to rozpiszemy sobie znowu na trzy kolumny. Czyli pierwszy przypadek jest dla x-ów należących od minus nieskończoności do minus 2 otwarty, lub drugi przypadek x należy od minus 2 domknięty do 3,5 otwarty, lub trzeci przypadek x należy od 3,5 domknięty do plus nieskończoności. I zadanie będzie wyglądało podobnie jak poprzednie. Ale ta postać była zapisana po to, żeby ułatwić wyznaczenie tego miejsca zerowego. Ja będę przepisywał tę wersję pierwszą, bo tak będzie chyba po prostu łatwiej. Czyli tu wpiszę x plus 2 odjąć 2x odjąć 7, dodać x i równa się 1. Teraz, jeżeli weźmiemy dowolny x z tego przedziału, tu, stąd, to i jedno będzie ujemne, i to też będzie ujemne. Jakąkolwiek liczbę, na przykład minus 3. Minus 3 plus 2 to jest ujemne. 2 razy minus 3 i odjąć 7, no to też ujemne. A zatem tu zmieniamy znaki na przeciwne, tu też zmieniamy znaki na przeciwne. Ale ponieważ tu jest minus, tu utworzy nam się nawias. X plus zmiana znaków. Minus x i minus 2 minus, tu zmieniamy znaki na przeciwne, minus 2x i plus 7, a resztę przepisujemy. Dodać x równa się 1. Teraz opuścimy ten nawias, czyli to przepisujemy, minus x minus 2, a tu będzie plus 2x I odjąć 7. Reszta do przepisania. I znowu x na lewo, liczby na prawo. Tutaj możemy zauważyć, że są dwa wyrazy, które możemy zredukować. A zatem x-ów jest 2, 2x jako wyraz. Tu jest liczba 1. Z tych dwóch będzie minus 9. Minus 9. Przerzucamy, to będzie plus 9. No to będzie 10. I dzielimy przez 2. No to x wyjdzie nam 5. Wyszło nam rozwiązanie, ale patrzymy się, czy mieści się w tym zakresie. Oczywiście nie należy do tego założenia. Zatem tu x należy do zbioru pustego. Przechodzimy do drugiej kolumny. Przepisujemy jeszcze raz to równanie. I tak, jak weźmiemy dowolny x z tego przedziału, to już to będzie nieujemne. Nieujemne. Natomiast to będzie jeszcze ujemne. Na przykład chociażby postawmy sobie jedynkę. 2 razy 1 to jest 2, odjąć 7 to jest liczba ujemna. To jest ujemne. Więc tak, tu zabieramy kreski bez niczego. Tu przepisujemy minus, wprowadzamy nawias, ale zmieniamy tutaj znaki na przeciwne. Resztę przepisujemy. Teraz oczywiście opuszczamy ten nawias. Plus 2x, odjąć 7, dodać x równa się 1, x na lewo, liczby na prawo, x, 2x, x, razem jest 4x. Liczbę. Tu jest jedynka. Z tych dwóch liczb jest minus 5. Przerzucamy plus 5. No to będzie 6. Po podzieleniu przez 4 x to będzie no 1,5 po prostu, bo 6 czwartych 1,5. Wyszło rozwiązanie. Sprawdzamy z założeniem. Czy 1,5 mieści się w tym zakresie? Należy do założenia. Zatem rozwiązaniem tej kolumny jest liczba 1,5. I jeszcze jedna kolumna nam została. Zaczynamy od równania.
W tym przypadku i to, i to będzie nieujemne. No na przykład podstawiam czwórkę chociażby. 4 plus 2 dodatnie. 2 razy 4 to jest 8, odjąć 7 dodatnie. Obie wielkości są nieujemne. Ta jest dodatnia, ta jest nieujemna. Czyli opuszczamy kreski bez zmiany znaku, ale tu oczywiście pamiętajmy o nawiasie. X plus 2 odjąć i tu będzie nawias bez zmiany znaku. Resztę przepisujemy. Opuszczamy nawias, odjąć 2x i plus 7. I teraz załatwiamy sprawę x-ów. X minus 2x, x, 0. X-ów nie ma, czyli po lewej stronie jest 0. A po prawej stronie tu jest jedynka. 9. Przerzucamy, to jest minus 9. 1 odjąć 9 to będzie minus 8. I teraz uwaga. Albo, ponieważ x się zredukowały, albo wyjdzie prawda, albo fałsz. Jeżeli wyjdzie prawda, to wówczas rozwiązaniem jest cały przedział. Jeżeli wyjdzie fałsz, to oczywiście jest zbiór pusty. To jest, jak widzimy, fałsz. A skoro fałsz, to rozwiązaniem jest zbiór pusty. I teraz jedno rozwiązanie, drugie i trzecie. Jedyną liczbą, która jest rozwiązaniem całego równania, jest x należy do zbioru jednoelementowego 1 cała i 1 druga. I to jest rozwiązanie tego równania.